Święta Bożego Narodzenia to jeden z ważniejszych momentów w kalendarzu, kiedy wspólnie przy jednym stole możemy w chwili refleksji wspominać dni mijającego roku, a w wypowiadanych życzeniach patrzeć z nadzieją na najbliższą przyszłość. W tym szczególnym dniu, wraz z wielkimi podziękowaniami za dotychczasową współpracę, chciałbym w imieniu swoim oraz koleżanek i kolegów z oddziału Matex w Zielonej Górze złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności, aby nowy rok spełnił nadzieje z nim związane i udało się z sukcesem zrealizować plany i marzenia. Wesołych świąt!